Cześć widzowie, cześć youtuberzy. <laughs> Zapraszam was na ten właśnie odcinek. Jeździmy po długiej przerwie, ja bynajmniej. Jeździmy z braciszkiem we dwójkę, ale nareszcie mam gryzlaczek do mnie wrócił. <laughs> I zapraszam was, jazda półturystyczna dzisiaj, ale mam nadzieję, że wam się spodoba. Odcinek będzie gadany, a przy okazji testuję tą oto kamerę, więc zostańcie ze mną, z nami do samego końca.
Ja bym musiał kamerę włączyć, ale...
Śnieżek jest, kurde, nareszcie na kładzie. Tak, także cześć widzowie, cześć youtuberzy, Tomuś z tyłu tam za nami.
Cześć wszystkim!
<laughs> Dzisiaj jazda będzie rodzinna, to wszystko na całe szczęście udało się pojeździć i zorganizować. Chociaż kłada nie miałem całe święta i po świętach i nareszcie, tak chyba tu w prawo, ty, w lewo znaczy się, no. <laughs> I tutaj nie mogłem pojeździć święta, chłopaki sobie kurde tak fajnie pojeździli, ale dzisiaj mamy też dzień wolny. Kłada wczoraj przywieźli z użyczenia testowego i kurde musiałem go tylko rano ogarnąć i idziemy pojeździć, nareszcie. Z czego się mega, mega fajnie cieszę, bo jest trochę jeszcze śnieżku, jak wszyscy się pobawili, to ja też się trochę pobawię. Nareszcie. <laughs> Dojeżdżamy, nie będzie dzisiaj wielkiego terenu, ale przede wszystkim przejedziemy się. I bardzo fajnie, że Tomuś się też wybrał na kładziora, rodzinny wyjazd znowu. Ha!
Tak jest, takie wietrzenie kładów dzisiaj.
Dzisiaj wietrzenie kładów. No, ja rano musiałem tego ogarnąć, bo był trochę sponiewierany, jeszcze mam krzywą klamkę, ale klamkę będą chłopaki musieli kupić. Odkupić zderzaczek tam. Zderzaczek naprawiłem, poskładałem. I jest ok, nie? Można jeździć. Przy okazji dzisiaj przetestujemy nową kamerę, a w zasadzie interkom z kamerą i zobaczymy, jak to działa. No to tu sobie wjedziemy na żwirowienkę.
Dobra.
A, tylko trzeba zrobić, siema. Trzeba zrobić odpowiednią tuning tyłu. Ja się muszę zatrzymać. A, ty, nie wjedziemy, bo dzieciaki jeżdżą.
Ja nie mam takiej potrzeby, bo tablica jest w schowku cały czas.
<laughs> Dobra, czekaj.
Od 3 lat.
Przejedziemy. Zobacz, jakie tu podjazdy. To już trenowali, widzę, motorkami.
No, ten może by ogarnął.
<laughs>
Aczkolwiek ja cykorię. A tu bokiem. Nie wiem, gdzie oni jeżdżą, tylko tu.
No tak, tutaj. Dzisiaj to ślisko.
Ale tam jest chyba taki...
Uskok.
Czekaj, eleczkę se włączę.
Jedziemy sobie. Ja też mam eleczkę.
Ja dopiero włączyłem.
Cześć. Siema. <laughs> Uwaga, bo błoto, tutaj dziura.
Ła!
No, naprawdę. Kurna, zobacz.
To mnie wykrzyżowało.
<laughs> Wtedy bo wstyd będzie przy dzieciach. <laughs> Blokadę musisz włączyć.
Kurwa no!
<laughs> Blokadę włącz, to pojedzie.
On jedzie, tylko że...
No nie jedzie, bo blokadę nie masz włączoną i koło nie kręci.
A, dlatego mnie tak wyciągło. Nie te koło się kręciło, kurde.
No dobra, to już teraz szybki bieg. Dalej jedziemy.
Ale tam dziura.
Dałeś radę. O stary, widać, że dawno nie jeździłeś w terenie.
Dawno.
<laughs>
Nie, za mocno przybrałem, wiesz? Myślałem, że ominę tą dziurę, a on mi się kurwa wykrzyżował. Te koła co ciągnęły, to wyszły w powietrzu.
Ale... O kurde. No tak, to ja pogadam trochę z widzami.
No.
Słuchajcie, ostatnio robiłem quad live'y. <laughs> Takie ze studia, to prawda, co prawda są to nagrywki z terenu, jak jeździliśmy wcześniej. Ale na żywo sobie zawsze idzie pogadać, więc zapraszam was serdecznie. Wbijajcie, jak są takie nagrywki, to żebyście byli na nich, no po prostu. Wpadajcie, pogadamy. Zapowiadam je z jakimś tam wyprzedzeniem, co prawda takim krótkim, przeważnie jeden dzień albo <laughs> 2 godziny, ale dacie radę. Ostatnio było też fajnie, parę osób było z nami na takim quad live'ie. Powtórki z tych quad live'ów możecie zawsze obejrzeć sobie, więc jeśli chcecie obejrzeć właśnie taką powtórkę, to zajrzyjcie na kanale, są inne filmy, właśnie te quad live'y później zostają jako nagrywki. Ale najfajniejsze jest to, jak jest to wtedy na żywo i się buduje i się robi, rozmawia w trakcie trwania tego. Wtedy na żywo mogę wam odpowiadać na pytania, fajnie jest po prostu z wami pogadać. Dobra, pojedziemy troszkę w terenie, kto znowu się włączy. <laughs> No, widać te. Ale nie dojedziemy, tam był ten taki, tędy chyba. Taki ten rów od tego, nie?
No i był rowek, ale żeśmy przez niego przejeżdżali, o ile się nie mylę.
A czekaj, zaraz pojedziemy.
No, trzeba będzie kurwa napęd dołączyć i eleczkę chyba.
Ja jadę cały czas na tym.
Na LT?
No.
No ja dopiero wyłączyłem, teraz włączyłem, ale...
A nie, ja Elki nie mam. Nie, nie, na szybkim jadę. Tam nie będzie, bo to pojedziemy tutaj. Się wiedzie na te, wiesz, ten przeciwpożarowy taki, co jest.
Aha, wiem. No dobra, to jak na tak.
Ale ładnie. O ile jest jeszcze.
Ja to lubię taką jazdę, jak teraz jedziemy.
<laughs>
Tylko że wiesz, jeszcze troszeczkę, żeby było jakiś dołów, górek, drzew leżących, to najlepiej.
No jest, patrz.
No. To najlepiej takie coś lubię.
Światła zgaszę. <laughs> Ale poszedł. No, a co tam takie bagienko? Byliśmy tam kiedyś? A, byliśmy tam, droga przechodzi.
Byliśmy. To przejeżdżało się zruszać przez drogę tam.
No tak.
Tu gdzieś te tuktusie były.
O, No to ogień. <laughs> Ale fajnie.
O.
Zawsze, zauważę, że zawsze tu zimą przyjeżdżamy.
No, ale to jest ładnie.
<laughs> Nie? Jeszcze żeby tak śniegu nasypało? O, ty, nie ma przejazdu dalej.
To trzeba będzie odbić w las, to trzeba się cofnąć.
A, tu jest. Czekaj.
Przejedziesz tam, czy?
Chyba jo. Przez takie krzaciorki trochę, ale damy radę.
No. Tyle to kurwa, nie krzeczorki tam.
O, tu się mieszkają, patrz.
No, to za tuptusiami jest ten rower.
O, to muszę się wrócić tutaj. Uhu. Dobrze, chociaż mają taką budkę. Ciekawe, czy teraz też mieszkają.
O cholera, źle wjechałem.
Krzaciory.
A, muszę się cofnąć.
Haha. Oj, pies jest. Nawet ogrodzenie jest jakieś.
Ała, cholera.
Dobra, pojadę, nie będę im tam przez podwórko wjeżdżał, bo pies zawału dostanie.
Ty tam nie jeździ przez podwórko, bo tam szkła, nie szkła, wiesz, oni kurwa rozbijają różne rzeczy, to
A gdzie ty się podziałeś?
jadę z tyłu. Bo w krzaki wjechałem za mocno.
To co, między sosny?
Wziąłem Elkę to.
Między sosny, nie?
A,
Ale dziura. Idzie się wywalić. Ale pięknie jest.
cholera, przydałoby się kamerkę włączyć tą moją.
Ja nagrywam. Na dwie. O, jest ten. Czekaj.
Poczekaj, dojadę do ciebie, to mi powiesz.
To czekaj, tam wyjedziemy z krzaków.
No.
Ale. Fajniutko. Ale ciemno w lesie, nie?
No.
O, patrz, kibelek jest. Kurda. Stary, mieszkają tu jak w tym.
Toć tu jeździliśmy ze 3 lata czy 2 lata temu, to oni tu już.
O. Tylko srajtaśma zamarzła. <laughs> Przymarzła, kurwa, do tego, do pniaka. <laughs>
Ale im się przelewa.
Przelało się? O kurna.
Przy kiblu.
Ale kanaliza dobrze działa, bo nawet nie śmierdziało za specjalnie.
Jo.
<laughs> Uhu! O, ale fajnie.
Muszę na szybkim wziąć.
Patrz. Ja na szybkim jadę. Ale pięknie.
Ja już teraz też.
Czekaj, to ci włączę tą kamerę. Uwaga, zatrzymam się tutaj pod tym krzakiem.
Aha.
Tu się zatrzymam, uwaga.
Może żeby Agnieszka miała co wrzucić, bo ona wiesz.
No, baja. Ale. Kurde, nie ma to jak na quadzie. <laughs> O, dobra, to ja jedziemy, widzowie, zobaczcie, kurde, nareszcie.
A, czekaj.
Na trzy kamery teraz nagrywamy. <laughs> Bajera. Nie, Tomuś?
O ile będzie chodziło wszystko.
Będzie chodziło. Ale fajnie, kurde, jak ja dawno nie jeździłem, jest po prostu rewelacja. Uhu! W sumie jedziemy w ogóle gdzie indziej niż planowałem. <laughs> A patrz, jaka tu droga jest, ty. Super, co?
Z drugiej strony jeszcze szerzej, tylko
Wow!
rąb robili i tam są takie góry, że ciężko przejechać.
O, czekaj. A, rzekę będziemy musieli tu przejechać. Gdzieś. O, tutaj. Jesteś? Coś ci się wyłączyło, czekaj. Już się podłączam. Albo ci interkom padł?
Panie Tomuś, albo telefon dzwoni. Uwaga. O, stromo. Ale baja. Nareszcie. Nie wiem, co tam się poprzełączało. Pewnie Tomusiowi interkom padł.
Intercom failed. Try again later.
O kuźwa. Uhuhuhuhu. Drzewo tu zwalone. Włączę przedni napęd, bo zrobiło się nieciekawie. Tomuś stoi. Szukał objazdu pewnie. O kurwa. Ojojo, wesoło. Wesołe jest życie staruszka. O kurwa, na przednich kołach zjechałem jakoś. Ole, <laughs> ja pierdziu. Nieźle było. <laughs> O shit. Patrzcie, jaki uskok. I tu mnie ściągnęło, zamiast jechać tędy, to tu mnie ściągnęło i tutaj to już jechałem na... Nie ma śladów. <laughs> Koło oderwane. Ja. Tomuś pojechał w tamtą stronę gdzieś. Ale interkom ma rozładowany chyba padł. Coś mi się zdaje. No i piękna rzeczka, którą zaraz przebijemy się dalej. Rewelacja. Tylko boję się, żeby się nie zgubić. O tam Tomuś jeździ. O, czekajcie, co ja będę z buta chodził? Przecież quada mam. Czyż on nie jest zajebisty? <laughs> Nagram jeszcze wam wejścióweczkę. Niech będzie. Nagram wam wejścióweczkę, taką zapowiedź. Zapowiedź, że zapraszam na odcineczek. Dzisiaj nagrywam odcinek standardowy. O, proszę bardzo. Cześć widzowie, cześć youtuberzy. <laughs> Zapraszam was na ten właśnie odcinek. Jeździmy po długiej przerwie, ja bynajmniej. Jeździmy z braciszkiem we dwójkę, ale nareszcie mam gryzlaczek do mnie wrócił. <laughs> I zapraszam was, jazda półturystyczna dzisiaj, ale mam nadzieję, że wam się spodoba. Odcinek będzie gadany, a przy okazji testuję tą oto kamerę, więc zostańcie ze mną, z nami do samego końca. <laughs> Cześć widzowie, cześć youtuberzy. No co tam u was? Kurczę, ja chciałem wam powiedzieć, że jeżdżę na quadzie, a dzisiaj o godzinie 20 zapraszam was na Quad Live z Fabiq Moto Studio. Nie przegapcie. Tomuś się zgubił. <laughs> Tam widzę jest. Tak się robi nagrywki, słuchajcie, na później, bo to wszystko musi być zaplanowane wcześniej. O, Tomuś tam widzę jest, cofa się. Dawaj, dawaj Tomuś. Tu będzie fajnie.
Ale rzeczka jest rewelacyjna. To sobie wjadę, a co? Niech się kład opłucze. Później pojedziemy w drugą stronę, bo jedziemy tam na górę. Uhu! <laughs> Dawaj tu! Dawaj do tego, pojedziemy tam. Co, rozładował się interkom? No, wyłączył się. No, pokaż, czekaj. Może padła bateria. Nie gadał nic? No to czekaj, to już cię podłączam. O, i jest Tomuś. Ja mówię, Tomuś się zgubił. Dawaj, pojedziemy rzeczką, tam wyjedziemy i pojedziemy dalej na górę. A ja quada trochę opukałem chociaż.
Czekaj, ja rzeczką, ale to trzeba wjechać tam dalej gdzieś trochę.
Nie, no tu wjeżdżaj. Do samego mostu dojedziesz, tylko ja muszę ten, to jedź ty pierwszy. I przed mostem w prawo wyjedziemy, pojedziemy dalej w ty.
A tutaj, a tam przy tych gałęziach przejedziemy tu?
No tu wjeżdżaj. No wszędzie, ja tam jechałem.
O kurwa, czekaj.
Nie w tą stronę, panie.
No.
<laughs> Pięknie, o. Nie świruj tam. Ole, a wy w ogóle widziałeś, jak tam jest wylane?
Nie.
Kurde, to możemy przejechać pod mostem na chwilę, żeby zobaczyć, jak tam jest wylane. Jadę za tobą. Uhu!
No dobra.
Ale jestem zaraz za tobą.
No akurat wody jest.
<laughs> Akurat, no ale tam dalej będzie za głęboko jest, bo bobry zrobiły rozpierdziuchę.
Więc akurat.
Pięknie. <laughs> Uwaga na krzaciory.
Ła.
O, to tu. <laughs> Uwielbiam takie rzeczki. Szkoda, że tam te bobry tak rozrabiały, że się w ogóle wjechać nie da.
No, zobaczymy jak...
No, cofkę zrobimy. Dawaj dokąd się da dojechać, do samej tej. O, buty tylko po kimś zostały, widziałeś?
<laughs> Haha, nie, jest już kurwa ciemno, czekaj.
Światło włączę. Jestem. Ole! Baja. No, ty to masz leda, to wiesz. Bajera. Ale płytko tu, fajnie. Zajebiście.
Ty jedziesz po głębszym. <laughs>
Muszę opukać quada, bo takie trawy nawinięte na nim. To zawsze była dziura wymyta, uważaj.
O! Jest. O kurde, przy samym tym.
A tam rzeczką nie pojedzie?
Tu wiesz, jaki tu dół jest?
Ta?
O!
Mówisz, muszę wyjechać?
No, ja bym tam nie próbował.
A, chyba by przejechał. Wjedziesz tam?
No, próbuję.
No to ja może tu. O. No bo dobra, to jadę tam, gdzie ty.
Tutaj.
Nie będę się tutaj rył. <laughs> Ale baja.
Nie, tam jest taka dziura, taka wiesz, głęboko mocno jest wyryte. Tu pod tym krzaczkiem też jest wyryte.
O, też jest kurwa głęboko.
Co ty? Już tam, a tu jest?
Tu jest dziura.
No ale wycięli.
Ty, tu jest taka dziura dosyć głęboka, wiesz?
No to czekaj, to ja pojadę może. Dobra, nie sprawdzaj. Tu wyjadę na brzeg.
O, dziura i miękko, ty.
<laughs> Bo piach.
Nie no, tak może by i przejechał, ale gałęzie tam wystają takie ostre.
No to już jestem na drugiej stronie.
Na to wyjeżdżam?
O, patrz, ale pobojowisko zrobiły.
O.
Powiem ci, że nieźle. Naprawdę. Nie no, to tutaj jest 1,5 metra wody, ty.
O.
Pamiętasz, że się tu zakopałem gdzieś, jak przejeżdżałem wtedy.
Tak. Dokładnie.
Ale rozjechały tu. O. O, jaka dziura, ty.
O.
Kurwa. <laughs>
Ale się wrąbał. Ale one wyryły, ja pierdziule.
Człowieku, nie wyjadę stąd teraz. <laughs> Ja cię.
Trzeba się wrócić, tu nie przejedziemy.
Nie, no ja chciałem tylko podjechać tam bliżej do tamy. Ale tu taka kurwa dziura, że...
To linkę i cię pociągnąć trzeba.
Nie, tylko czy quad się nie przewróci, wiesz. O to mi chodzi bardziej. Do przodu czy do tyłu?
To by przejechał, ale co? Tutaj nie ma co przejeżdżać, jedziemy w tamtą stronę.
Ta, wracamy pod mostem, tylko czekaj, muszę spróbować tu zjechać jakoś. Najpierw trochę dam do przodu.
Dobra, kombinuj, ja będę nagrywał.
<laughs> Zabawa.
O ile nagrywa.
Ta? O. Wyjechałem. O la la. Jestem.
Ty nacisnąłeś, jak się ruszyłeś.
A, może tak.
Po boku i dlatego się wyłączył.
O. O, kurde. A już mi tak gorąco, że szok.
<laughs> A taka popierdółka, nie?
No mówię ci. No.
No,
Mokry jestem, aż płynie ze mnie.
wykrzyżuję. Brak kondycji po świętach, ja mam to samo.
<laughs> Że idę zajrzę.
No, dawno tak nie ruszał.
Czy jakieś patyka nie złapałem? O kurde, nieźle. No to będzie jazdeczka.
Tu zawsze jeździliśmy, a teraz zobacz, no nie wiedziesz, taki pokot.
Tak, jechaliśmy normalnie tam daleko, ale powiem ci, że jak tu wjedziemy na górkę, to jesteśmy w stanie tam dalej jechać, bo to jest tutaj kawałek zalane, później jest trochę płytko, później znowu jest zalane, wiesz? Myśmy to byli z Pawłem, ale nie, bo ja chcę jechać na tą inną rzeczkę, tam jechać, zobaczyć.
To możemy spróbować. Dobra.
To, a, czekaj, wolny bieg. To wyjeżdżamy. Pojedziemy na drogę.
A to tamtą stroną będziemy jechali?
Tamtą stroną, no.
Aha.
No bo wiesz, jak na...
Uważaj przy moście dziura.
Nie jest taka głęboka.
Uhu. Gorzej się zakopać idzie.
A.
O, światło włączę.
O, znowu coś się wyłączyło.
Nie, jesteś. Co się wyłączyło?
No słyszałem, di, coś tam.
Może kamerka?
O, i znowu.
O, ty! Bateria ci pada. Ta, padła bateria. No. No widzisz. Kurde, dobra, jedziemy. Teraz ja prowadzę. Uhu! <laughs> Ja! Ale ogień. Uhu! Trzeba quada opłukać. <laughs> To lubię. Dużo ognia. Ła. Iha! Jak człowiek już tu był i jeździł, to teraz się nie boi, bo wiem, że tutaj nie utonę. To mogę dawać. Uhu. I wyjazd. <laughs> Baja. Kurde, jak dawno nie jeździłem, to taki jestem, kurde, najarany na tą jazdę, jeszcze dzisiaj coś odwalę. A lepiej nie. <laughs> Światło zgaszę. I wyjazd na drogę. Uhu! <laughs> Bajeczka. No dobra, drogi za specjalnie dalej nie znam. Ale i kamerkę trzeba. No słaba już ta bateria, widzisz, zimno jest. Dobra. Zatrzymać trzeba nagrywanie na chwilę. Ja też wyłączę. O.